Hejka, cześć, to ja, Gabi Gawron. Dziś Wam pokażę moje nowe pet shopy, tak jak w każdym odcinku. Tada! To są takie pet shopy, to jest talent studio, są tu spódniczki, wieszaczki i tak dalej. Taki o piesek oraz ptaszek i tutaj suszarka i szczotka. Tu jest to nowa seria. Właśnie to tak, o tak wygląda. To więc zaczynamy otwieranie. Okej, więc To jest taki ptaszek. Jest koloru żółtego, ma tutaj takie niebieskie i ogonek, ma zielone oczka. Oczywiście znak oryginalny LPS. Nie wiem jeszcze, jak możecie nazwać, ale piszcie imię w komentarzach, w komach. To jest taki brązowy piesek. Właśnie ma takie, jak normalne, tylko ma takie długie. Ma tutaj kokardeczkę na włosku i na ogonku. Ma niebieskie oczy. Oczywiście ma znak oryginalności LPS. Myślę, że nazwę ją Daisy, bo tak bardzo fajnie pasuje. No to więc się nazywa Daisy.
Sorcia. Są jeszcze takie dodatki, takie dwa wieszaki zielone. Do tego jeszcze taka suszarka żółta i taka szczotka też żółta. I dwie spódniczki, jedna różowa, a druga taka żółciutka. I jeszcze oczywiście taki różowy puszek. Jest jeszcze katalog taki z pet shopami, jak zawsze do każdego. Tu są ogrodowe wróżki. To jest takie coś, takie tam. Ja mam właśnie o tą, która świeci, tylko że to jest na działce, ale to nie jest ważne. Ale niedługo do nas przybędą. No i właśnie się cieszymy. Tak jutro przybędą lub nie wiadomo kiedy. To jest takie coś, a tutaj jest lalka i zestaw. Z tyłu są jeszcze takie są różne. Jest właśnie ten zestaw, który właśnie przed chwilą wam pokazywałam. Go mam. O, jest to. To jest właśnie efekt tego dzisiejszego ptaszek piesek, czyli ptaszek, pamiętajcie, piszcie w komach, jak może się nazywać. Piesek to Daisy. Są spódniczki to suszarka, szczotka, są drzwi oczywiście, żeby wyjść. O, właśnie można otwierać i zamykać. To jest takie lustereczko. No i takie tam. Myślę, że użyję to w odcinkach. Właśnie niedługo powstanie zwiastun nowego odcinka właśnie z tymi pet shopami. Już mam wszystko wymyślone, no bo trzeba mieć pod kontrolą. No i właśnie to chyba na dziś koniec, więc pa.